Witam, nazywam się Ewelina Kotulska, mam 19 lat, mieszkam w Kamionku Wielkim i uczę się w trzecim liceum ogólnokształcącym w Elblągu. Jestem w klasie maturalnej o profilu humanistycznym. Moją pasją jest sport, a dokładnie bieganie długodystansowe. Interesuję się także wolontariatem. W wolnych chwilach lubię rysować i malować. Po zdaniu matury chciałabym dostać się na studia wojskowe, a potem pójść do pracy jako oficer. Zgłosiłam się na casting do Miss Ziemi Elbląskiej, ponieważ chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Chciałam przeżyć ciekawą przygodę, a także zdobyć nowe doświadczenie.